Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który niejako jest odpowiedzią na Waszą ostatnią liczną krytykę co do mojego upodobania do kremu Nivea. <laughs> Jeżeli interesuje Cię moja odpowiedź na tą krytykę, zapraszam do oglądania. Kochani, jest mi trudno przejść obok tej Waszej licznej krytyki co do kremu Nivea, którego bardzo namiętnie ostatnio używam. <laughs> Mam wytłumaczenie w kilku podpunktach. Jeżeli macie trochę cierpliwości, to wysłuchajcie mnie, może zrozumiecie mój punkt widzenia. Fajnie się wzbogacić też o inną perspektywę. Także zaczynam od punktu pierwszego. Nivea jest firmą, która istnieje na rynku światowym od ponad 100 lat, jeżeli nie 200, nie wiem, ale od ponad 100 lat. I to jest firma, która ma tak liczną klientelę, że była w stanie zebrać tak duży majątek, że inwestuje w naukowców, którzy badają składy kremów i specjalizują się też w ulepszaniu tychże kremów. Także to, że coś tam formalnie pisze, że niby jest zły skład, niekoniecznie tym składem złym musi być. Tu są też niuanse. Na przykład tak jak ja kiedyś sobie myślałam, że alkohol w kremie to samo zło, bo wysusza skórę, że działa na ten płaszczyk lipidowy, że go niszczy. No okazuje się, że jest jakaś tam zmieniona forma tego alkoholu, który działa w ten sposób, że zamyka w takich kuleczkach niejako te wartości odżywcze, ponieważ jest alkoholem, głęboko wnika w skórę i ponieważ jest alkoholem, wyparowywuje, zostawiając właśnie te składniki odżywcze w głębi skóry. Także alkohol niekoniecznie jest samym złem. Tak jak kiedyś też myślałam, że sfermentowane składniki w kremie to zło, ale jak się okazuje w pielęgnacji koreańskiej właśnie to jest dobrym. Właśnie te sfermentowane wyciągi z roślin, takich jak lotos, jak ryż i jeszcze innych tam parę wymieniali, ale już sobie nie przypomnę, <laughs> to właśnie te sfermentowane wyciągi z tych roślin są tym dobrym.
Tak więc to, co może się wydawać na pierwszy rzut oka złym składem, niekoniecznie tym złym składem musi być. Może to być właśnie to, co kiedyś było złem, <laughs> to teraz jest tak zmodyfikowane, że zostało wyciągnięte z tego składu właśnie to, co najlepsze, to, co pierwotnie miało ludziom służyć. To jest pierwsza taka moja odpowiedź na wasze zarzuty. Druga odpowiedź na zarzuty. Testowanie na zwierzętach. No w Europie ani w Ameryce na zwierzętach się tego nie testuje. Jedyne podejrzenie, które może padać, jeżeli chodzi o testowanie na zwierzętach, jest rynek chiński. Ale żeby firma światowa została w ogóle dopuszczona do sprzedaży na rynku chińskim, musi podpisać klauzulę, że wyraża zgodę na testowanie na zwierzętach. I to jest polityka. Jeżeli ktoś prowadził swoją własną firmę, to wie, że są też rozmowy pozakulisowe i są pewne ustalenia słowne, personalne, że to formalnie jest tak, bo taka jest polityka, ale w rzeczywistości to niekoniecznie musi do tego dojść, bo ta firma Nivea istnieje od 100 lub 200 lat i może na samym początku testowała na zwierzętach, ale tego już więcej nie robi. Nie potrzebuje tego, ponieważ inwestuje w tej chwili w naukowców, którzy testują w laboratoriach te kosmetyki. One są w laboratoriach testowane. One są tak dopasowywane, te składy są tak dopracowywane, że już nie potrzeba, nie ma takiej potrzeby testowania na zwierzętach. Jeżeli krem Nivea jest testowany na zwierzętach na rynku chińskim, to jest to tylko pokazówka, jakiś przesiewowy test, ale nieregularny. To nie ma tam nic wspólnego ze zdręczeniem zwierząt. Także to są właśnie te zakulisowe sprawy, że formalnie jest podpisane tak, pozwalam na testowanie na zwierzętach, ale w rzeczywistości się tego nie stosuje, bo zyskują obie strony. Obie strony. Jedna strona chce być moralna, żeby nie było testowania na zwierzętach, a druga strona chce mieć najlepszy, jeden z najlepszych kremów na świecie, również na swoim rynku, dla swoich ludzi, dla swojej klienteli. Dlatego formalnie tak, wyrażam zgodę, ale w rzeczywistości nie ma tych testów. Także to są moje odpowiedzi na wasze główne zarzuty. <laughs> Mam nadzieję, że trochę złagodzicie ton w swojej krytyce do mojego ukochanego kremu. No i trzecia może jeszcze, powiem też o trzeciej. Ja nie podchodzę do kremów w taki sposób Teoretyczny. Nie mogę. <laughs> Ze względu na moją skórę. Nie mogę, bo jak teoretycznie podejdę, to zaraz będzie mnie skóra piekła, paliła. Oj, zaraz mnie wysypie. Nie mogę. Ja muszę podejść do tego praktycznie. To, co mi się naprawdę sprawdza, to, co moja skóra lubi, to jak skóra moja nie reaguje alergicznie, nie wysypuje, jest złagodzona, jest nasycona wilgocią. To mi się sprawdza. I właśnie krem Nivea mi się sprawdza. Te bardzo drogie mi się nie sprawdziły, a właśnie krem Nivea mi się sprawdził. <laughs> Nie mówię, że wszystkie drogie kremy mi się nie sprawdziły. <laughs> Niektóre tak, niektóre nie. Ale Nivea jest tym kremem, który łagodzi wszystkie te moje objawy takie podrażnienia, tej reakcji takiej nieprzyjemnej. W tych trzech punktach mam nadzieję, że wyjaśniłam Wasze wątpliwości. Jeżeli nie, pytajcie dalej w komentarzach pod filmem. Będę odpowiadać dalej, <laughs> jeżeli nie do końca wyjaśniłam. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego odcinka. I widzimy się następnym razem. Pa!